Do wieczernika przybyły kolejne cztery osoby. Albina Adam, Adameczek Jarosław, Jadwiga Tutaj Kielce, Mieczysław Rola Zakopane, Piotr Drozd Rudaś Śląska. W sumie już mamy zapisanych na wieczernik pięćdziesiąt osób, pięćdziesiąt osiem osób. Wieczernik rozpoczyna się, moi drodzy, w ten piątek. Na kolędowanie zapisanych już pięć osób. Kolędujemy w niedzielę po wieczerniku zaraz pół do czwartej. Na rekolekcję zapisały się już dwie osoby. Kolejna pani Jolanta Macionczyk, Wodzisław Śląski. Na śpiewnik zapisała się kolejna ukochana osoba. W tym minionym tygodniu anioły dla papieża zbierało siedem osób, trzy nowenny spoza Polski, po jednej łódzkie, podlaskie, śląskie, lubelskie. W sumie siedem, sześćdziesiąt trzy anioły. Na koncie Ojca Świętego już jest tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden nowen i siedemnaście tysięcy siedemset trzydzieści dziewięć aniołów dla ochrony. Nie powstała żadna armata powstańcza, ani ognisko miłości, natomiast na okręt Kazimierz Królewicz mamy nowych wpisów aż trzynaście. Oto oni. Krystyna Bujarska, Siedlce, dzień dziesiąty, godzina czternasta. Maria Grabowska, Siedlce, dzień jedenasty, godzina siódma rano. Weronika Dąbrowska, Białki Mazowieckie, godzina, dzień jedenasty, godzina dwunasta. Alina Zalewska, Siedlce Mazowieckie, dzień czternasty, godzina siódma. Alina Bryzek, Siedlce Mazowieckie, dzień czternasty, godzina czternasta. Elwita Krauska, Białki Mazowieckie, dzień szesnasty, godzina siódma. Barbara Żakowska, Kodeń Lubelskie, dzień szesnasty, godzina dwunasta. Barbara Ryńska, dzień dziewiętnasty, godzina szesnasta. Janina Stasiak, Birmingham, Anglia, dzień szesnasty, godzina pierwsza po południu. Andrzej Hajewski, Somonino, Kaszuby Pomorskie, dzień siedemnasty, godzina szósta rano. Julia Skorek, Częstochowa Śląskie, dzień siedemnasty, godzina dwunasta. Kazimierz Plichta, Kaszuby Kartuzy Pomorskie, dzień siedemnasty, godzina czternasta. Adam Nawara, Batowice Małopolskie, tu obok nas, dzień dwudziesty piąty, godzina dziewiąta.
Całkowita ilość wolnych miejsc na pozostałych pokładach jeszcze jest siedemdziesiąt jeden miejsc. Na okręcie już jest prawie siedemset majtków, pełne pokłady. dwa, cztery, pięć, osiem, dziewięć, dziesięć, dwa na trzy na dwadzieścia osiem, trzydzieści. Niesłychanie się cieszę, przypominam, za chwilę będę czytał nasze okręty. Trzy okręty płyną już pełne. Raz w miesiącu ktoś się deklaruje, że w danej godzinie odmówi dzisiaj trochę za ojczyznę, czy różaniec w tej godzinie. W ten sposób kilka tysięcy, już ponad trzy tysiące ludzi trwa w tej bombardowaniu naszej ojczyzny, aby uchronić Polskę przed zakusami Europy, aby Polska uzyskała wolność i cieszyła się Bogiem silna. Jadący ze mną do Ekwadoru, przypominam, różnica, różnica czasu sześć godzin. Jedziemy tam bez, moi drodzy, wiz. Na trzydzieści dni można wjechać. Język urzędowy hiszpański. Pogoda przewidywana, kiedy będziemy w, w, w Quito. Moi drodzy, różnice mogą być między pięć stopni do dwudziestu pięciu. W dniu przyjazdu naszego ma być około piętnastu stopni. Przeloty opadne, o, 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 prze, przelotne opady. Jedziemy do kraju, który ma dwieście osiemdziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych, czyli mniejsza niż Polska, ludności czternaście milionów. Stolica Quito milion osiemset. Kuchnia, no to kukurydza, Państwo wiedzą, jakieś zupy serowe, ziemniaki. No to, to będziemy na miejscu. Przy, w restauracjach napiwki dajemy około dziesięć procent, pieniądze, dolar amerykański. Przypominam, bardzo ważna uwaga, wziąć sobie dużo jedynek, dwójek, piątek, dziesiątek, dwudziestek, dziesiątek dolarów. Setek nie przyjmują praktycznie nigdzie. Trzeba ich do kantora wymieniać na drobne. Tak samo jest z nominałem, moi drodzy, pięćdziesiąt dolarów. Karty kredytowe Visa, Mastercard, American Express są akceptowane głównie w dużych miastach, w lepszych sklepach, hotelach i droższych restauracjach. Katolicy stanowią tam dziewięćdziesiąt trzy procent, moi drodzy, ludności. Dla ciekawości telefon, internet, trzyminutowe połączenie z Europą waha się w cenie piętnastu do dwudziestu pięciu dolarów, więc w związku z tym unikajcie wyzwaniania, bo ja odbierał nie będę. Więc nie oczekiwać żadnych wiadomości, bo to dziś to bym wrócił bez portek stamtąd przy mojej intensywności dzwonienia. Opieka u lekarza kosztuje od dwudziestu do stu dolarów, doba w szpitalu sto dolarów bez zabiegów i, i moi drodzy, bez zabiegów i leków. Tyle.
Ubranie w Quito niezbędna jest kurtka i ciepły sweter. W nocy jest chłodno, płaszcz przeciwdeszczowy lub impregnowany skafander z kapturem. Dobre buty typu jakiś hiking skąd z mocną podeszwą, mocne sandały. Generalnie należy ubrać się wygodnie, stroje powinny być raczej luźne i przewiewne. Dziękuję za, za wielkie nory. Znowu pani Ania coś wypisywała, bo dziś regulowałem zaległości. Józef Kośmider sto złotych, Maria Kobylarczyk, to jest na wielką norę, na wielki kamień zobaczę, czy coś mi kapnęło. Cieszę się, dziękuję za te ofiary codziennie podczas kolędy za tą. Józef Kośmider sto złotych. Na wielki kamień ofiar jest osiemset trzydzieści. Na norę, bo będę was pobudzał, jest czterysta pięćdziesiąt, żeby nadgonić peleton, bo to dość, dość duża przerwa. Ruszyła wielka, wielka rura, zbieram na ofiary po sześć złotych. To jest, przygotowuję do pewnego dzieła, bo dzieci jak przeżyjemy, no to musimy jakiś Bogu pomnik wybudować. Wtedy już nie będzie problemu z żadnym, z żadną instytucją, bo wszyscy jeszcze będą mieli głęboko w portkach i przeczebieni, więc wtedy bądźcie spokojni. To nam pójdzie jak spłatka wszystko już. Józef okolicy Łodzi sześćdziesiąt, Faustyna okolicy Łodzi sześćdziesiąt, Stanisław Basin Pomorskie sto złotych. Bóg zapłać. Czytam teraz nasze okręty. Kazano mi czytać numer. To dziś jest piętnasty? szesnasty. To niektórzy są bardzo silni w kalendarzu. Cieszę się, ale to ja nie należy też do mocnych, więc czytam siedemnasty, bo mi kazano czytać szesnasty. Stąd ja byłem przekonany, że źle czytałem świętego, ale się nie pomyliłem. Okręt szesnasty naszego pana Tadzia Krauza z Bożenty. To była rodzina silna. Przypominam, o godzinie numer jeden Tadeusz Kraus, dwa Czesława Kraus, Aneta Kraus, numer trzy Tomasz Kraus, cztery godzina pięć Sławomir Kraus, rodzina w całej sile. Następnie krewniacy, sześć Maria Ogorzałek, siedem Józef Ogorzałek, osiem Magdalena Ogorzałek, dziewiąta Marek Ogorzałek, dziesiąta Julia Ogorzałek, o jedenastej Anna Ogorzałek, o dwunastej Mateusz Ogorzałek. Dawno ani, ani Mateusz, już pana Marka, kiedy ja tu widział. Trzynasty Barbara Ogorzałek, o, o, o siedem, o czternastej Marek Gołąb, o piętnastej Kle, Klempka, o szesnastej Józef Przetocki, siedemnasta Barbara Przetocka, o osiemnastej Bogumił Samoris. Co tam naszego Bogusia słychać też, ani oddechu nie słychać. Dziewiętnasty Zbigniew Kamiński, pan Zbysiu.
O dwudziestej Janina z Zarczyk, o dwudziestej pierwszej Danuta Matoga, o dwudziestej drugiej Maria Puchal, o dwudziestej trzeciej Renata Koralewska, o dwudziestej trzeciej Jerzy Maria Weronika Brytańczyk. Idziemy na okręt Królowej Polski w niebo wziętej, siedemnasty pani Zosia Suchcicka, Warszawa. Pani Zosia, żyjesz? Pani Ania, co tam robicie? O godzinie pierwszej Wojdyła Marianna Węgrów, o drugiej Obojska Elżbieta Warszawa, o trzeciej Suchcicka Zofia Warszawa, o czwartej Kurek Jadwiga Radzymin, o piątej Dobrowolska Marlena Warszawa, o szóstej Dobrowolski Jacek Warszawa, o siódmej Dobrowolska Jowita Warszawa, o ósmej Dobrowolska Diomeda Warszawa, o dziewiątej Dobkowski Zenon Łapy, o dziesiątej Chorzeba Stanisław Sochaczew, o jedenastej Głowala Aldona Chotomów, o dwunastej Głowala Leszek Chotomów, o trzynastej Bronisz Dorota Warszawa, o czternastej Grabalska Jadwiga, o piętnastej Nitkiewicz Teresa Warszawa, o szesnastej Politowski Włodzimierz Sochaczew, o siedemnastej Pakuła Krystyna Radomsko, o osiemnastej Czos Teresa Sochaczew, o dziewiętnastej Staś Anna Warszawa, o dwudziestej Grabowska Elżbieta Warszawa, o dwudziestej pierwszej Drozdowska Janina Warszawa, o dwudziestej drugiej Wrzesińska Urszula Sochaczew, o dwudziestej trzeciej Naftalska Ewa Lublin i o dwudziestej czwartej Kopeć Anna Mysiadło. Okręt Boga Ojca siedemnasty, też grupa kolejna pani Zosi Suchcickiej. Jak to się pięknie poukłada, poukładało pani Zosiu. Kurek Stanisław o pierwszej, Kurek Adam o <clears throat> drugiej, to samo nazwisko Małgosia o trzeciej, to są Załubice, Jakub o czwartej Załubice, Kamil o piątej, Filip o szóstej, wszystko Załubice i to Kurkowie. O siódmej Pietrowicz Jolanta, o ósmej Stankiewicz Mirosława, o dziewiątej Wojtyła Maria, o dziesiątej Falba Jan, o jedenastej Falba Krystyna, o dwunastej Red, Redlin Anna, o trzynastej Szulejewska Krystyna, wszystko Załubice, a z Radzymina do końca nas o czternastej Zawadzka Teresa, Łomża Maria, o piętnastej Kujawa Sylwia, o siedemnastej Wieczorek Janina, o siedemnastej, o osiemnastej Zwolska Hanna, o dziewiętnastej Wrońska Helena, o dwudziestej Majchrzak Zofia, o dwudziestej pierwszej Stankiewicz Zofia, o dwudziestej drugiej Dąbrowska Elżbieta, o dwudziestej trzeciej Gregorczuk Stanisława i o dwudziestej czwartej Bartosiewicz Czesława. Wszystko to było Państwo z Radzymina. I nasz ukochany okręt internet, internetowy zbudowali sami internauci. Na dzień siedemnasty mamy jeszcze wolne o szóstej, czternastej i siedemnastej. O dwudziestej czwartej Stanisław Marciniak, Nowiny Polska, o pierwszej Elżbieta Stankiewicz, Göteborg, Szwecja, o drugiej Barbara Kozłowska, Niedźwieża, Duża, Lubelskie, o trzeciej Jakub Sierpc, o czwartej Urszula Strzępowicz, Lublin, o piątej Jerzy Zygarłowski, Baranowo, o siódmej Kasia Mariusz, Irlandia, o dziewiątej Sylwia Radwańska, Żory, o dziewiątej Maria Górecka, Warszawa, o dziesiątej Janina Skorek, Częstochowa, o jedenastej Jadwiga Daniszewska, Szumowo, o dwunastej nie ma nikogo, o trzynastej Emilia Zalewska, Pruszcz Gdański, o czternastej nikogo, o piętnastej Piotr Paweł, o szesnastej Longina Domańska, Pruszków, o osiemnastej Julia Kaczarska, Kraków, o dziewiętnastej Katarzyna Oni, Onisk, Sekunda R P A i o dwudziestej Jan Onisk, Sekunda R P A, o dwudziestej pierwszej Wojciech Pietuszko, Gdynia, o dwudziestej drugiej Mirosław Tomera, Gdynia, o dwudziestej trzeciej Jan Walasik, Nowy Targ. Tyle, moi ukochani, naszych, ukochani naszych ogłoszeń. Teraz śpiewamy pieśń na zakończenie. Służba techniczna, szybko sprzątamy pięknie na ołtarzu, aby było już gotowe. Pani Ani wielki Bóg zapłać za piękne kolędowanie, cudowny dobór pieśni mojej ukochanej mamusi. Przypominam, jutro od rano, od rana kartka, papier i wyznaczamy pieśni, bo mamusia ma jutro przepiękny dyżur. Jutro wypadałoby, żeby pan Zbysiu czytał czytanie. Zgłosi się do pani, do pani Kornukor po tekst, a w środę pan Andrzej, widziałem go tu gdzieś, żeby też czytał chłopy, ja was troszkę pomogli, żeby domownicy, patrzcie na pana Jarka, nabiera wprawy dziś bez mojej zgody, wziął wino do obsługi i mu to nieźle wyszło.